Siemano, tutaj rifi z tej strony. Powiem wam tak, mam fajną powtórkę. Tylko tutaj gra amator. Nie. Ziomeczek, który za bardzo agresywnie gra, ale powiem wam, powtórka jest zajebista, bo nieudacznik taki jak ja, to jest moja powtórka, gra w IS-7, ale se tak pomyślał, jak nie idzie mi tamtym Włochem, to chuj, biorę se ISA 7, nie? Tak jak pomyślałem, tak zrobiłem. Plutonik jest, jak coś to kolegę pozdrawiam, ale ja jako idiota zapomniałem załadować goldzika. No to tak sobie tak myślę. Chuj. Ta pitewka musi być wygrana. Nawet sobie pomoczyłem palec, sobie sprawdziłem wiatr, czy pociski dobrze będą latać, ale w tym momencie ziomeczek się odbił. Mówię, pierdolnie mi. Tak jak pomyślałem, tak zrobił. Ale widzę tę 30, nie? Sobie tak myślę, a pierdolę mu, nie? Bo tutaj jest ten lewy obiekt. I sobie tak myślę, na chuj mam na nich wyjeżdżać, jak mam tę 30, nie? Jeszcze dupeczką, nie? No to burzak. Naplułem mu na czoło, dostał. I ziomeczek dopiero zrozumiał, że ktoś jest z tyłu. Trochę kolega H dostanie, czy nie? Nie. Zdążył się cofnąć. Tutaj melepeta, zadychę. Mogłem lepiej wcelować. No tutaj właśnie pomachałem sobie pintolem, że za szybko strzeliłem. Mogłem lepiej wcelować. Zmęczyłem się aż. Tutaj fajnie dostał Polak. Tutaj widzę, że te 30 coś tutaj kombinuje. Nie wiem, czy ona mnie przebije, czy nie. Nie mam pojęcia. Tylko tutaj wiem, że kolegę w Plutonie będę musiał tutaj zostawić, bo tutaj będzie taka głupia akcja. Bo sami widzicie, że drużyna się rozsypuje bardzo szybko. Tylko też widzę, że Polak się cofa i tutaj myślałem, że to wejdzie. Tak samo będzie taka powtórka, nie wiem jak to będzie. Tylko wiem, że ten Wiktor grał IS-7 i tam też tłumaczę, gdzie przebić lewego, nie? I w tym samym momencie celowałem tam, co omawiałem w tamtej powtórce u niego. Tylko w dolną weszło, nie?
Powiem wam tak, jak ktoś, nie wiem, jest nowy i nie wie, jaki czołg chce zrobić, to polecam, bardzo polecam ISA 7. Powiem wam tak, wiadomo, że jak jest lepszym ktoś, nie wiem, graczem, to was przebije, nie? Ale jak ktoś nie rozumie, że to nie weszło. Teraz powiem wam, co tak pomyślałem, jak to nie weszło, nie mam pojęcia, nie? Ten pocisk powinien w niego wlecieć, nie? Ale w ziemię poszło. Tutaj chyba od lewego dostanę, albo się odbił się. No powiem wam, byłem pewny, że tutaj dostanę, tylko tak. W tym momencie kolegę musiałem zostawić i kolega też tam zginął. Lewy jeszcze chyba pierdolnie tej SC. I powiem wam tak. Dla mnie jest lipa. Czemu? Poziomeczek na T55A. Pancerz nie wiem z czego ma, nie? Powiem wam tak, w tym momencie on był niby czerwony, ale nie był. Ale odbił się, nie? Tutaj tak. Walnąłem go. Jeszcze kotaranem będę go chciał. Teraz mam go na hita. Tylko tak sobie myślę. Muszę go szybko zniszczyć, bo esetki jadą po mnie, nie? No właśnie, tutaj dostanę od esetki. Nawet esetka była na goldziku. Pozdrawiam kolegę. Tylko powiem wam tak. Najpierw myślałem, że to będzie przegrane. Czemu? Ja nie mam goldzika, nie? Mówię, kuźwa, ale będę się męczyć, nie? Tutaj ziomeczek źle robi. Weszło. Tutaj ziomeczek drugi. Melepeta zadychę. Burzak wleciał we mnie, nie wiem czemu. Tutaj kolega to samo robi, co tamty. A tutaj nagle 531. Calutkę weszło. Byłem tutaj w szoku, nie? Bo byłem przygotowany na to, że nie wiem, będzie tak 430, 450, to będę go mieć na dwa hity, nie? Tutaj tak, prawie 5000, emeczka wpadła. Drużyna nie była taka zła. I co tam jeszcze mi wpadło? Specjalista. I tam różne takie tam medale. Powiem wam tak, IS-7 jest fajne. Jak coś to polecam. Łapeczka w górę, supik, komentarz, narka.